No to następna rozkmina podczas spaceru. Ktoś zadał mi pytanie pod którymś z filmików na moim kanale. Z racji tego, że ja jestem w Niemczech, jeżdżę tutaj no dość często i gęsto. Na, nie na jeden dzień, tylko na miesiące, więc jeden po prostu mój odbiorca zadał mi pytanie, czy w Niemczech jest bezpiecznie. Powiem Wam, że ja osobiście, yy, kiedy jeżdżę pociągiem do innych miejscowości, żeby po prostu zwiedzić, zobaczyć, albo spacerując po ulicach, po parkach, gdziekolwiek, to nie czuję się jakby jakaś taka zagrożona, to znaczy nie odczuwam jakiegoś takiego strachu, obawy, lęku, ale, ale coś Wam powiem. Ja generalnie czuję się bardziej bezpieczna, a szczególnie w obcym kraju, zresztą w swoim kraju w Polsce tak samo. Wtedy, kiedy widzę, że jest patrol policyjny, załóżmy kiedyś to było widać, że chodzą, jeżdżą samochodem, wysiadają, spacerują po ulicach, w głębi miast i tak dalej. A teraz od kilku dobrych lat, od kilku dobrych lat strzelę od, myślę, że ponad sześciu lat nie widać e, policji na ulicach. Oni są pochowani. Dosłownie ich nie widać. Widać czasami, że jakiś samochód policyjny jedzie albo na sygnale, bo tam kogoś ściga za przekroczenie, załóżmy, prędkości na ulicy. No ludzie, no to, to, to jest... Dobra jest, no ścigajcie sobie tych ludzi i tak dalej, no bo są zagrożeniem jednak na drogach, na ulicach. Ale policja jest chyba dla społeczeństwa, żeby czuło się bezpiecznie, prawda? I to mi się osobiście nie podoba. Nie widać yy, właśnie nadzorującego jakiegoś bezpieczeństwa dla ludzi. No to mi się nie podoba, dlatego też yy, trudno mi jest powiedzieć, czy ja mogę czuć się bezpieczna w moim kraju, czy gdziekolwiek, w jakimkolwiek innym. Ja mam kilku dobrych znajomych, którzy już ho, ho, od trzydziestu lat nawet. No nie wszyscy, niektórzy od dziesięciu lat mieszkają na terenie Niemiec, w różnych miastach, w różnych landach i rozmawiam z nimi.
O sytuacji, jaka panuje w Niemczech, więc generalnie mówią, że jest bezpiecznie. Ale na przykład wcześniej, kiedy nie zjechało się towarzystwo z innych krajów, ja nie będę tutaj wymieniać nacji, myślę, że doskonale się orientujecie, o co chodzi, to Niemcy czuli się bezpiecznie na przykład pod względem tego, że rowery mogli zostawiać sobie bez żadnej blokady, bez żadnych łańcuchów pod sklepem. Normalnie sobie na nóżce stawiał rower, szedł do sklepu na pięć minut, dwadzieścia minut, pół godziny i nic się nie działo. A teraz, jak to się nazjeżdżało e, tego wszystkiego, to zaczęły się kradzieże. No, ostatnio mojego przyjaciela kolega kupił sobie na przykład rower w sklepie. No, nie aż taki może drogi, bo niecałe pięćset euro, ale postawił ten rower przed domem, dosłownie na chwilkę, bo poszedł do domu po coś. Na pierwszym piętrze mieszka i schodząc roweru już nie było. Mojemu przyjacielowi również, no ale akurat nie nowy, tylko no on już miał kilka lat, ale w bardzo dobrym stanie. Ja w ogóle też bardzo lubiłam jeździć na tym rowerze, bo on, kurczę, raz tylko wystarczyło na pedał nacisnąć i on <laughs> pruł do przodu. No naprawdę fajny ten rower, fajną miał taką kierownicę. I też mu zakosili. Zakosili mu raz, że po, gdzieś tak po trzech, czterech dniach znalazł go zupełnie w innym miejscu, jakoś tak się przeszedł z nadzieją, że go znajdzie. I słuchajcie, taka sytuacja, że znalazł ten rower. I po jakiś tam, y, jakimś tam pół roku czasu znowu postawił przed domem, on go nie zabezpieczył niczym i znowu po raz drugi, po raz kolejny ukradli mu ten sam rower. No myślę, że nie ta sama osoba, no ale tam właśnie w pobliżu y, mieszkają y, ci ludzie, no przyjezdni. No i drugi raz się akurat y, tak okazało, że ten rower mu ktoś zakosił i już tego roweru nie znalazł. A ten rower też rzucał się w oczy, bo był naprawdę fajny, y, nie był taki lekki, bo był, no ktoś by pomyślał, że aluminiowy, ale on nie był taki ciężki.
Więc no fajny, fajny rower, lubiłam też na nim jeździć, jak tam y, przyjechałam do niego. Y, no i widzicie, taka, takie akcje. Y, teraz ostatnio właśnie y, koleżanka mówi, że y, znowu taka podobna sytuacja. Y, ktoś miał rower i zostawił przy stacji benzynowej. Wyszedł z tego sklepu, <laughs> roweru nie ma. No i te rowery się wszystkim przydają. To jest chamstwo, słuchajcie, no ale y, co tutaj y, wymagać od ludzi, którzy wiecznie żyli w dziczy i jak można kogoś nauczyć porządku, który panował w danym kraju, bo już teraz już nie, nie, nie panuje. I zawsze człowiek właśnie ma obawy odnośnie tych sytuacji, jakiejś, jakiejś kradzieży, złodziejstwa. Nienawidzę tego. Dorabiaj się, masz grabie, masz zdrowie, dorabiaj się, a nie po prostu kradniesz i nie szanujesz pracy innych, bo niestety, żeby rower kupić, trzeba na niego najpierw zapracować, czy odłożyć sobie pieniądze. No i ten rower można sobie mieć i jeździć. A tutaj, słuchajcie, ludzie chodzą i zbierają grzyby. Tak jak właśnie mówiłam w poprzednim filmiku, że ludzie jednak zaczęli zbierać grzyby. Niemcy. No, zaczynają zbierać grzyby, ale czy one są jadalne? Te, które zebrali? Oj, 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 mam wielkie wątpliwości, bo wczoraj chodziłam na przykład, nie widziałam żadnego grzyba, a jak już to tylko i wyłącznie trójaki. Podejdę i się zapytam. Halo? <laughs> Suchen Sie eine Pilze?
Ja, ich habe ich hab aber den, die Schusterjungs gefunden bis jetzt.
Ej! Und sie kann essen normal, ja?
Die kann, die kann man sehr gut essen.
Sehr gut essen?
Pass auf, nimm mal einen mit.
Oh, ouch.
Dann weißt du, wie er aussieht.
Ja, ich machen Fotografien, okay? Bitte?
Warte mal, warte mal, mach mal hier.
Ale numer. <laughs> Tu pani mi kładzie, żebym zrobiła zdjęcie.
So, so, so.
O. Schön, danke schön. <laughs>
Bitte schön.
O!
Das ist wieder so einer.
Fajnie, jest następny.
Nee, nee, ist nicht gut. Ist nicht gut.
<laughs> A, nicht gut, okej.
Nein, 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 weg.
A, sehr schön. Ojej, jej, jej.
<laughs> No to szukamy grzybów. <laughs> No dobrze, wracając do tematu, no wiadomo, kradzieże są, to nie ma w ogóle o czym mówić, to było do przewidzenia, bo te nacje to nigdy nie, nie uczyły się pracy, tylko yy, żyli od tak sobie na kocią łapę. Wiemy, wiadomo wszyscy, jak tam w tamtych krajach żyją ludzie. No i tylko przyjeżdżają tutaj, żadnej wdzięczności, że mogą zdobyć pracę, na socjalu siedzą. No i taka to jest teraz polityka. Yy, tak teraz rządzą, Unia jest, jesteśmy w Unii, no i musimy się do pewnych kategorii dostosować. No i po prostu w trąbę walą z ludźmi, yy, jak się da, ile się da, no i jak najczęściej się da. No. A to, co właśnie miałam wam powiedzieć, no to wyobraźcie sobie, że któregoś dnia idę sobie a, na miasto yy, ulicą i stoi wóz policyjny, osobowy i jeden y, policjant tutaj w Niemczech y, stoi przy samochodzie, a drugi siedział w samochodzie. Yy, I wyobraźcie sobie, że podeszłam, halo, halo, z uśmiechem na twarzy. Oni oczywiście odwzajemnili ten uśmiech. No i było tak przyjemnie, że zapytałam się ich po prostu z czystej ciekawości, no jako władze miasta, tak, żeby mi odpowiedzieli, bo yy, po prostu ciekawi mnie to, dlaczego właśnie nie ma patroli na ulicy, dlaczego y, policjanci nie przechadzają się ulicami tak jak kiedyś było. No i zapytałam się, ale mówię, że ja oczekuję odpowiedzi, żeby mówili powoli, bo y, ja dopiero uczę się tego niemieckiego, żebym po prostu ich zrozumiała. A oni <laughs> do mnie uśmiechnęli się oczywiście bardzo sympatycznie, powiem wam było. I mówią do mnie tak jakby kali dać, kali spać, kali prać. <laughs> No i bardzo dobrze, że tak właśnie mi odpowiedzieli, bo oczywiście wszystko zrozumiałam. No ale mogli powiedzieć bardziej profesjonalnie, bo ja już tyle najpierw i wierszy czytałam, książki czytałam, potem takie krótkie informacje albo jakieś takie, no po prostu, no właśnie, informacje odnośnie życia w Niemczech. Po niemiecku czytam, także na pewno bym ich zrozumiała. Tylko gorzej, żebym odpowiedziała im bardziej profesjonalnie, więc ja mogę być nadal kali dać, kali spać, kali brać i tak dalej i tak dalej. No i właśnie wiecie, co mi odpowiedzieli?
Odpowiedzieli mi, że właśnie z różnych krajów poprzyjeżdżali ludzie i w związku z tym oni nie mogą krążyć sobie po mieście, nie, nie mogą sobie tak spacerować. Jest to oczywiście taki prikaz, nakaz odgórny i oni muszą się do tego wszystkiego dostosować i żeby w razie czego być w stanie gotowości nieść pomoc albo wszcząć jakąkolwiek akcję, no, żeby zapobiec yy, jakiemuś, jakiejś sytuacji, yy, gdzie na przykład działoby się źle, no muszą po prostu wtedy interweniować, dopiero wtedy. A ja odpowiedziałam, że no, że to jest takie nie bardzo dla ludzi, normalnie dla cywili, cywilów yy, przemieszczających się yy, w mieście, po ulicy, nawet w parku, no gdziekolwiek. A oni mówią, że, że oni rozumią to, ale muszą się dostosować do odgórnych poleceń. No i widzicie, i no gadka po prostu krótka, krótka odpowiedź, no i co zrobisz? Nic nie zrobisz. No, tak właśnie rządzi i działa system. Hm. I tak to właśnie działa. Oczywiście bardzo grzecznie yy, zadasz pytanie władzy, a ona ci grzecznie po prostu krótko odpowie, krótko i zwięźle, <clears throat> jakby na temat. No i co? I odchodzisz w milczeniu i nie podskoczysz. Nikomu nie podskoczysz z niczym. A ci ludzie, którzy oczywiście chcą wykorzystać tą sytuację, taką wolność w ich czynach, no to po prostu wykorzystują ją na maksa. I tak to właśnie jest. Nie widać policji na ulicy, gdziekolwiek nie widać ich po prostu, tak jakby w ogóle policja nie istniała, bo dla mnie to jest tylko jakaś nazwa została. No i ci, którzy wykorzystują to, poczuli się bezkarni, to po prostu nadużywają tego wszystkiego. No dam taki przykład, że na przykład wieczorem, jak już się robi późno, o, to wtedy mordę zaczynają drzeć wszyscy ci bohaterzy cali, zaczynają bluzgać, w gębie błoto, no ale wtedy udają takich bohaterów, że oni się niczego nie boją, że oni y, robią sobie co chcą. To jest takie chamstwo. Słuchajcie, ja tego nienawidzę. Nienawidzę tego. Y, oni po prostu krzyczą ludzie, żeby zastraszyć innych, y, bo jest ciemno, ich nie widać i wtedy udają bohaterów. A to są <laughs> nie bohaterzy, tylko największy, naj, najwięksi tchórze. Tchórze najwięksi. No. I wtedy wynikają takie sytuacje, że ludzie się boją wyjść z domu. Yy, Wieczorem to już w ogóle nie wspomnę, no to młodsi ludzie, no to bardziej są jeszcze yy, bezpieczniej się czują, bo, yy, bo czują na przykład siłę w nogach, że uciekną, jak jakakolwiek zagrożona sytuacja się nadarzy. No ja naprawdę widzę, obserwuję i wiem, co mówię, widzę, co się dzieje. Ale ludzie generalnie boją się w ogóle odezwać do ludzi, bo teraz się zrobił y, naród chamski. Ja mówię teraz w tym momencie o Polsce. No niestety, ja kocham swój kraj, ale ludzie są w Polsce niedobrzy. Ludzie są w Polsce niedobrzy. Y, nawet y, samo to, że kiedy mijasz nawet ludzi, y, to kiedyś to y, było tak, że byli smutni. Bo no wiadomo, jak się żyło, czy żyje w Polsce. Kto ma dobrze, ten ma dobrze, ale ten właśnie, kto ma dobrze, to, to jest coraz większym chamem. Ja w tym momencie atakuję polskie społeczeństwo, ale te właśnie te, te, tego gorszego miotu, że tak to nazwę, bo jeżeli ktoś jest inteligentny, kulturalny i ma empatię w sobie, to nigdy nie będzie się zachowywać po chamsku, tylko zawsze i się uśmiechnie, yy, czy zagada do drugiej osoby, ale ta druga osoba czuje się przy takiej osobie bezpiecznie. Yy, zachowujmy się bardziej przyjaźnie, bo yy, mamy nasz wspólny własny kraj, tak? Yy, i nie zastraszajmy się jeden drugiego. Po co, na co? Kogo, kogo, yy, kogo ci ludzie chcą zastraszyć? Jakieś życiowe swoje frustracje wyładowywać na innych? To jest tragedia. Słuchajcie, to jest tragedia, co się dzieje teraz z człowiekiem. No. I teraz i wszyscy ci, którzy yy, chcą się wyżyć właśnie, czy w ogóle na mieniu jakiegoś, jakimś mieniu w państwie, ławki poniszczone, mury po, porysowane, wszystko po prostu niszczą. No kur... wiecie co? Tragedia normalnie. Człowieku, jeden z drugim, durniu jeden, weź ty się ogarnij i I nie czyń zła. I nie czyń zła. Żyjesz, karmisz się tym złem? Po co, na co? Głupku jeden z drugim, idź sobie na spacer, wypij sobie, załóżmy, te piwo, ale nie bluźnij. Teraz w ogóle, słuchajcie, w ogóle jeżeli chodzi o ten wulgarny język nasz polski, to dzieci, małe dzieci, sześcioletnie na rowerku sobie zapindala chłopczyk i on, ja już nie będę cytować, jakie on w ogóle odzywki miał do swoich rówieśników, do starszych dzieci. Co się robi w ogóle w tym naszym kraju, w Polsce, to jest normalnie taka tragedia. I on powiedział, ja mu zwróciłam uwagę, ja mówię, dlaczego, jak ty, jak ty brzydko mówisz? On mówi, rodzice mi pozwolili, ale nie w domu, tylko na podwórku mogę przeklinać. A ja mówię, no to wiesz co, to przyprowadź do mnie twoją mamusię albo tatusia, ja się jego zapytam, czy twoją mamusię, no i wtedy zobaczymy, czy, czy tak faktycznie chciałabym poznać twojego tatusia, twoją mamusię i chciałabym przekonać się faktycznie, czy tak tobie powiedzieli. Bo y, może być tak, że rodzice nawet mogą nie wiedzieć, że to dziecko się tak zachowuje, chociaż wiecie co, wątpię, bo to jest takie nagminne, co rusz ten dzieciak jeździ na tym rowerku czy coś. Słuchajcie, jakie, jakie obelgi, jakie w ogóle słowa, yy, z, już nie powiem skąd wzięte. Tragedia, słuchajcie, tragedia, co się dzieje z małymi dziećmi. Ja na przykład na chwilę włączyłam TikToka, a tam jakaś bajka i ku, gdzie jedziesz? A odpie... Słuchajcie, ja normalnie, ja tak patrzyłam na, na ten filmik dla dzieci, bo to była jakaś taka kreskówka i normalnie no, widzę i nie wierzę własnym uszom i własnym oczom, że ja to po prostu widzę i słyszę. Co się dzieje z ludźmi? Słuchajcie, co się dzieje? Ja nie wiem, jak to nazwać, ale jeżeli ktoś ma rozum i jest mądry, myśli głową, a nie czym innym, to przecież sam powinien wychowywać te dzieciaki swoje i tłumaczyć im. Ja wiem, że żyjemy w dobie internetu, tego wszystkiego, tych kretyńskich gier, tych kretyńskich portali społecznościowych, tych platform i tak dalej i tak dalej. No ale no daliśmy się po prostu, znaczy ja nie mówię o sobie absolutnie, bo ja się nie dałam ogłupić, ale osiemdziesiąt procent społeczeństwa normalnie ogłupiło się, dało się ogłupić internetowi, mediom wszystkim, które teraz właśnie yy, Pojawiły się na co dzień w naszym życiu. Ja nigdy nie daję się ogłupić niczemu. Trzeba po prostu powiedzieć sobie stop, basta, bo to jest głupie, to jest nienormalne. Ja mam jeden filmik też nagrałam odnośnie tego, jak ludzi system światowy ogłupia. No i ludzie, jak wy nie zaczniecie się ogarniać i nie zaczniecie pracować nad sobą, no to po prostu zgini, zginiecie w tym yy, dramatycznym świecie. Yy, człowiek wchodzi na jakiś portal społecznościowy yy, i non-stop reklamy. A reklamy, yy, myślę, że zauważyliście, jak najczęściej są reklamy odnośnie yy, zdobycia w bardzo łatwy sposób pieniędzy. Yy, cały czas kasa, kasa, kasa. A yy, zatrzymajcie się, kto myśli, niech sobie yy, wyobrazi, dlaczego tak jest. Niech sobie właśnie pomyśli, dlaczego właśnie są reklamy i nagabywanie do tego, żeby ludzie zaczęli grać w takie gry, gdzie w bardzo łatwy sposób można zdobyć pieniądze. Oczywiście jest to y, cel, y, to jest system, który właśnie ma na celu y, pewien cel, ale ludzie nie myślą, nie zastanowią się, nie zastanawiają się, no bo najpierw, żeby się zastanowić, to trzeba mieć rozum, tak? No. I tak właśnie łatwo tych kozłów ofiarnych, że tak nazwę, system sobie zdobywa. No, jeszcze raz, pomyślcie, dlaczego cały czas reklamy nagabują ludzi, żeby zaczęli grać w jakiekolwiek gry, jakieś kasyna, jakieś no, no gry, które przyno- niby rzekomo przynoszą zdobycie e, łatwych pieniędzy. No to jest normalnie, słuchajcie, dramat. I na przykład na takim pierwszym, lepszym przykładzie na Facebooku y, ludzie zakładają grupy i tam pokazują te pliki pieniędzy, a drugi patrzy, o kurczę, ile kasy, jak jest głupi, no to po prostu da się ogłupić i też po prostu y, będzie w to brnąć, ale to jest zguba, ludzie. To jest ich zguba. Człowiek za tym pieniądzem to by dosłownie gówno spod siebie zżarł.
Taka jest prawda, kochani. Wiecie, ja czasami mogę sobie też zaklnąć i tak dalej. No tutaj akurat y, oczywiście ważę słowa, bo byłoby nieładnie, niegrzecznie i tak dalej i tak dalej. Y, jestem osobą inteligentną, dlatego też potrafię się zachować. Każdy z nas powinien się umieć zachować w danej sytuacji. Tam wiecie, czasami przeklnąć to no, człowiek y, nawet musi, żeby mu ulżyło, nie? No ale tak się dzieje, kochani. No, no niestety teraz system szuka kozłów ofiarnych, a ludzie dosłownie, widzę ogrom ludzi, da się po prostu łapać w pułapkę. I kończąc ten filmik, komu się podobał, w górę proszę podnieść łapkę. <laughs> Ale już nie w pułapkę, tylko yy, po to, żeby pokazać, że ten filmik się załóżmy komuś tam przydał, czy podobał. A jak się nie podobał, to, czy, to też dobrze. Ja po prostu, tak jak powiedziałam, mówię to, co mi w głowie siedzi, to, co mi na myśl przyjdzie. Yy, no pewnie, że tam komuś może się nie podobać coś, a na pewno niektórym się podoba. Yy, wiem o tym i mówię, ja jestem spontaniczna bardzo często i to, co mi przyjdzie do głowy, to tym się dzielę z wami. No i co? Napiszcie mi cokolwiek w komentarzu. No i co? Podyskutujmy. Ciao!